Dzień dobry moje drogie, dzisiaj witam Was w makijażu, czyli jest inaczej niż zwykle, bo chciałam Wam pokazać na zbliżeniach od razu, jak wygląda pięknie moja cera. Odkryłam dla Was tak cudowny podkład koreański, zaznaczam koreański i o tak dziwnej formule, że musicie zostać ze mną do końca i obejrzeć odcinek, bo od razu robimy dzisiaj test długotrwałości tego podkładu. Filmik sponsoruje Cosibella, drogeria internetowa, w której tanio i bezpiecznie zrobicie zakupy kosmetyczne, między innymi właśnie koreańskich marek. Zapraszam na odcinek. Dobra, mam położony korektor pod oczy. Zaczniemy od twarzy, dlatego że totalnie nie mogę doczekać się tego produktu. To jest tak dziwny kosmetyk, tak dziwny kosmetyk, że ja czegoś takiego jak żyję nie widziałam. Widziałam różne podkłady. W kamieniu, w płynie, w proszku, <laughs> ale podkładu w gąbce, no jeszcze tego nie widziałam. Teraz Wam pokażę z bliska, jak produkt wygląda. Mamy tutaj lusterko, mamy gąbkę. O gąbce zaraz chwilę powiem jeszcze później, bo ona jest też interesująca. Pod spodem, no otwórz się, otwórz się, a w tę stronę się to otwiera. Mamy coś, co wygląda, słuchajcie, jak gąbka. I rzeczywiście jak ja tam wsadziłam palec, to to jest gąbka, to to jest gąbka. I w tej gąbce znajduje się podkład. Bardzo fajnie się nanosi palcem. Pachnie bardzo subtelnie. Natomiast tutaj bardzo dziwnym zjawiskiem jest ta gąbka, która, słuchajcie, jest tak miękka i tak niesamowicie, nie wiem jak to powiedzieć, ale to jest takie miękkie i takie przyjemne w odczuciu, że no nawet nie wiem, do czego to porównać. Aksamit, ale taki bardzo drobny. Nie no, aksamit nie. Aksamit nie, bo aksamit jest jednak, ma trochę jakby wyższy włos, natomiast tutaj prawie nie ma włoska. Jakby to powiedzieć? Ja nawet nie wiem, do czego to porównać. Słuchajcie, jest tak mięciutkie, jakby po prostu muskał mnie jedwab, ale jednocześnie jedwab nie jest miękki, tylko śliski, <laughs> więc totalnie nie wiem, do czego to przyrównać, nieważne. W każdym razie gąbka jest mega miękka. No i jakby nigdy wcześniej takiego rozwiązania, podkład w gąbce i do tego jeszcze gąbka taka miękka do nakładania, ja nigdy czegoś takiego no nie widziałam na oczy, więc dla mnie to jest dosyć specyficzny produkt. No i teraz słuchajcie, zobaczymy, jak on się nakłada, jak on w ogóle będzie jakby się zachowywał na twarzy.
Bo ja jeszcze go nie nakładałam. Co prawda paluszek już tam włożyłam wczoraj, żeby pogrzebać, zobaczyć, co to jest i jak to wygląda. Natomiast jeszcze nie nakładałam. No dobrze, to tak trochę nabieram. Nie chcę też przesadzić, więc odrobinę, odrobinę. Zobaczymy w ogóle, wiecie, jak to się nakłada, jak się tym pracuje. I przeniesiemy to na twarz. Jeszcze dokładam. Nie wiem, czy to... O, słyszycie? Jak to śmiesznie? Nie wiem, czy to raczej wcierać, czy to raczej wklepywać. Bo widzę, że i tak, i tak można. Najpierw nałożymy pierwszą warstwę. Może ja przybliżę jeszcze Was do siebie. Dobra, teraz będzie lepiej widać. To też chciałabym, żeby to było dobrze widoczne. Od razu widać bardzo, bardzo cieniutką warstwę. Naprawdę cieniutką warstwę nakładam i od razu widać, jak ładnie kryje. Zobaczcie, jaką resztę twarzy mam czerwoną. I jak to ładnie kryje. Z drugiej strony też zrobimy tak samo. Dobra, a jeszcze zobaczę, co się stanie, jak ja wezmę tego trochę na palec i po prostu palcem sobie przeniosę. Nie. Nie, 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 nie. Dużo lepiej to wygląda gąbką, także sorki, ale nie. No, lepiej to wygląda, słuchajcie, ta gąbka robi robotę. Aha. Gąbka robi robotę. Ciekawy jest ten materiał. Wiecie co, ja powiem Wam, że za każdym razem jak oglądam Koreanki, które nakładają na siebie produkt w postaci właśnie podkładu i po nałożeniu wyglądają jak po filtrze, to zawsze sobie tak myślałam, że po prostu oni tam coś robią takiego, nakładają jakiś filtr albo inaczej światło zmiękczają, żeby ta skóra lepiej wyglądała, ale nie, to po prostu wygląda dobrze. Jakby skóra wygląda tak, jakby pory były wypełnione produktem. Bardzo ładnie, gładko wygląda buzia, wygląda dużo młodziej. I co jest też ważne, że ma taki swój naturalny glow, takie jakby półmatowe trochę wykończenie, czyli nie jest, wiecie, tak na świecąco, ale lekki taki bardzo naturalny Glow na skórze jest. To jest takie wykończenie, które ja bardzo lubię. Tu jest niewielka warstwa, tak mi się przynajmniej wydaje, że starałam się nałożyć taką cienką warstwę i to wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. I teraz właśnie sobie uświadomiłam, że ja totalnie, totalnie nie wiem nic o tym produkcie, że tak poszłam, że tak powiem brzydko z czapy i poczekajcie, Rom&nd 0. Dobra, mamy to, słuchajcie, poczytam Wam, przeczytam Wam i sobie, bo totalnie, totalnie nie znam tego produktu. Podkład w poduszce o lekkiej, długotrwałej formule charakteryzuje jego półmatowe wykończenie. Filtry fizyczne zapewniają ochronę przeciwsłoneczną na poziomie SPF 20. Dopasowuje się do cery i zapewnia naturalny wygląd. Ja mam kolor 03. Jakby co? Skład urozmaicono o niacynamid, o właściwościach antyoksydacyjnych i rozjaśniających. Kocha moja skóra niacynamid. I dodatek adenozyny działa przeciwstarzeniowo i uelastyczniająco. Być może właśnie jakby dodatek może tej adenozyny powoduje to, że ten podkład tak ładnie się wtapia w tą skórę. No nie wiem. Mam nadzieję, że Wam się podoba odcinek i że nie widziałyście jeszcze takiego rozwiązania podkładowego. Także czekamy, co się będzie działo dalej. Kolejny kosmetyk, który dzisiaj będę Wam prezentować i będziemy go testować, to jest paletka firmy Clio. Bardzo podobne opakowanie do tych opakowań firmy Amuse, które macie w którymś tam kolejnym, poprzednim czy jeszcze poprzednim odcinku. Tutaj Wam zostawię link do tych kosmetyków. Bardzo podobne opakowanie, fajny taki dobrej jakości plastik. Podoba mi się, po prostu podobają mi się te opakowania, są takie fajne, ciężkie, nie rysują się, więc co do kolorów, no to oczywiście jak zwykle kwestia gustu. Ja akurat w takich gustuję, lubię takie ziemiste, naturalne kolory, dlatego że one pasują tak naprawdę i do zielonych, i do niebieskich oczu, więc można zrobić zawsze jakiś fajny, taki naturalny, bardzo kobiecy i codzienny make-up. Także będziemy zaraz go używać, jej używać, tej palety. I mam jeszcze tutaj Unleashia, to chyba się tak wymawia, słuchajcie, Unleashia. Jest to Pretty Easy Glitter Stick. Ładnie, ładnie, ładnie. Coś, co się ładnie błyszczy, pięknie się błyszczy i jest w sticku, czyli można tak naprawdę to sobie wykorzystać.
Jakkolwiek. Można na powiekę, można w kącik wewnętrzny. Pewnie jakby się dało to trochę na palce i przeniosło na policzek, to pewnie też można, ale to wykorzystamy. Także zaczynamy najpierw od paletki, no i jak zwykle ja sobie zacznę od którego koloru? Zacznę sobie od załamania i może położymy ten kolorek środkowy tutaj. Lekki tylko kontur. Z drugiej strony zrobimy to samo, tylko jeszcze uklepię sobie tutaj mój korektor. Dzisiaj zrobimy sobie makijaż bez kreski, czyli weźmiemy płaski pędzelek, ciemny cień i tym ciemnym cieniem zrobimy sobie kącik zewnętrzny, żeby oczywiście to oko podkreślić. Uuu, jaki ciemny, fajny. To od razu może być makijaż, który możecie sobie robić, jeśli macie opadającą powiekę. Teraz jeszcze pędzelek kuleczka i ten sam cień na dolną powiekę. Dobra, tutaj już nie będę się starała mocno blendować, bo chcę jeszcze trochę błysku położyć na oku. A więc, ale dobra, niech będzie, żebyśmy jeszcze sprawdziły, jak to się w ogóle ze sobą miesza. Bardzo ładnie się ze sobą miesza. Wezmę teraz ten cień, który jest cieniem ciemnym, ale ma w sobie odrobinę drobiny. Czy ja w ogóle mówię po polsku? Odrobina drobiny. Zobaczymy. Oho. Dobra. I posypało mi się na twarz, słuchajcie. Ach, trochę nieumiejętnie to zrobiłam, ale to nic. To nic. To nic. Zawsze można z twarzy zebrać nadmiar. Dobra, jeszcze zobaczę palcem, jak to się nakłada. Ten O, i jeszcze ten cień można sobie fajnie rozblendować palcem na powiece i on zostawia na powiece takie mokre wykończenie. Teraz biorę na palec ten cień. To jest cień, który powinien zostawić fajną drobinkę. O właśnie, o właśnie. To jest takie wykończenie, które ja bardzo lubię. Wykończenie mokrego oka, ale z jednoczesną drobinką i bardzo, bardzo, bardzo mięciutki, przyjemny, taki welwetowy, wręcz jedwabisty pod palcem. I to są błyski, które się świetnie nadają na powiekę dojrzałą, bo nie są ciężkie, są bardzo drobinkowe, jednocześnie fajnie się na tej powiece układają. Dobra, i teraz jeszcze w kącik wewnętrzny chcę użyć tego glitter sticka. Zobaczymy. Aha, i on ma też taką właśnie drobinkę fajną. Słuchajcie, teraz tak, drugą stronę robimy w ten sam sposób. Dobra, i teraz na tym drugim oku użyję tego drugiego cienia. Mimo że ja nie robię nigdy tak, słuchajcie, bo zawsze lubię mieć jedno oko takie <laughs> samo jak to drugie, ale jakoś tak chciałam zobaczyć też, jak tutaj z tymi kolorami będzie. Okej, bo tutaj jest jednak troszkę więcej złota. Okej, ale też to jest taki multicolor. No tam różne drobinki się przebijają. I róż widzę i trochę takiego, nie wiem, czy to zielone można nazwać, ale takie złoto złamane zielenią. Dobra, i w środek dajemy ten Pretty, Pretty Easy Glitter Stick. Na koniec wezmę najciemniejszy, o ten cień na pędzelek i trochę jeszcze dołożę go w zewnętrzne kąciki. Dosłownie tylko odrobinkę, żeby ciuteńkę jeszcze przyciemnić. Okej.
Dobra. I myślę, że w tym momencie mamy oko zrobione. Zaraz przejdziemy do rzęs, ale ja w tak zwanym międzyczasie, jeszcze już poza kadrem, zrobię konturowanie sobie i jednak przypruszę je nieco podkład pudrem z Claresy, tylko muszę go znaleźć gdzieś. Także poczekajcie momencik, zaraz do Was wracam. Dobra, jestem i teraz tak, tutaj w paletce teoretycznie można by było użyć tego jako bronzera, różu i rozświetlacza, ale tak jak widzicie, dla mnie te kolory po prostu totalnie by były za jasne, ale skorzystam z rozświetlacza, bo rozświetlacz mógłby być ok. O. Tak, i miałam rację, bo na policzku ten rozświetlacz wygląda bardzo ładnie. O. Dobra. Teraz rzęsy. Słuchajcie, mam tutaj tusz do rzęs Eyegasm Paese. Całkiem spoko tusz. Zaraz go nałożymy. Jest bardzo fajny, ale trzeba dać wystygnąć pierwszej warstwie. Czyli nakładamy pierwszą warstwę na prawe oko, idziemy do lewego oka i później znowu wracamy do prawego, tak? Czyli nie nakładamy warstwę i później warstwę, tylko warstwa, dajemy wystygnąć i lecimy do drugiego oka. Z pierwszą warstwą, a później wracamy właśnie, żeby dołożyć drugiej warstwy. I wtedy rzęsy wyglądają dobrze. Od razu inaczej oko wygląda, prawda? To po prostu rzęsy zawsze robią robotę. Jakbym dokleiła kępki, to już w ogóle by było. Wow! Natomiast ja zawsze Wam powtarzam, że ja w makijażu oka bardzo sobie cenię naturalność. Nie lubię tego doklejania kępek, tego kleju i po pierwsze czas, po drugie psuje nasze rzęsy, po trzecie wcale to nie jest takie fajne dla naszego oka, więc generalnie myślę, że to, co udaje się zrobić cieniami, czyli sam kontur, czyli podniesienie oka przez to, że właśnie wyciągamy to wszystko <laughs> Że wyciągamy to wszystko w kierunku skroni. To wszystko powoduje, że oko staje się bardziej otwarte, zliftingowane, podniesione i myślę, że to totalnie wystarczy. Natomiast na większe wyjścia oczywiście rzęsy doklejane, czy też kępki jak najbardziej, tak. Natomiast do takiego zwykłego, codziennego makijażu uważam, że dobry tusz, ładnie zrobiony kontur oka, ładne cienie, podkreślające naszą urodę i jest na tip-top. Dobra, nagadałam się, <laughs> zakończmy już ten temat. Słuchajcie, wisienka na torcie, czyli u mnie usta. No i coś, za co kocham koreańskie kosmetyki, czyli tinty. Na górze macie cieplejszy, na dole chłodniejszy. Tutaj w ogóle wygląda w podglądzie, jakby to był pomarańczowy kolor. To nie jest pomarańczowy kolor, to jest taka raczej bym powiedziała ciepła czerwień. Ja sobie wybiorę raczej ten z dołu, ten chłodniejszy, ten bardziej różowy, ale najpierw jeszcze obrysuję sobie usta kredką i za moment do Was wracam i będziemy tintować. Obrys zrobiony i tutaj Wam jeszcze miałam pokazać wcześniej, ale wypadło mi z głowy, więc pokazuję raz jeszcze, że trudno jest doczyścić nawet, zobaczcie, te tinty z dłoni, one przez pewien czas po prostu na tej dłoni będą, mimo że staram się zetrzeć, to ślad zostaje i to samo dzieje się z ustami. Właśnie dlatego ja sobie je właśnie cenię za to, że są na tych ustach, że jest ładny kolor i że można sobie zrobić takie juicy usta, bo to też wiecie, można połączyć kredkę z tym tintem, można jeszcze dodać lekko błyszczyku, tak naprawdę kto co lubi. Natomiast ja lubię właśnie, jak jest leciutko obrysowana, usta są obrysowane, no i jeszcze zagrane tintem, czyli dodany kolor. Nawet on nie musi być na całości. Można sobie tylko zrobić tak, wiecie, tak jakby w środeczku sam kolor. Nie wiem, co myślicie, ale wydaje mi się, że wyszło całkiem fajnie. No oczywiście te usta to są... I jeszcze raz. No i moment nadszedł taki, który obliguje mnie do zakończenia odcinka i do podsumowania tego odcinka. Słuchajcie, zacznę od tintów, bo już może się nie będę powtarzać, po prostu one są cudowne. I właśnie kocham je za to, że tak ładnie wyglądają na ustach i kocham je za to, że tak długo się na tych ustach utrzymują. I tak naprawdę tutaj te usta domknęły nam makijaż i spowodowały, że właśnie, też jest ważne, żeby jeżeli mamy dosyć może nie ciężkie, ale dosyć takie kolory naturalne, brudne i one, jeżeli ja bym tutaj dała, słuchajcie, teraz taki zwykły nudziak, jakiś jasny, jakiś taki brązowy nudziak na usta, ja bym była po prostu, miałabym smutną twarz. Smutna, szara, bura i ponura, no bo te kolory są takie trochę szare, bure i ponure, szczególnie te brązy. Natomiast myślę, że te błyski też nie są w stanie aż na tyle rozświetlić i jakby kolorystycznie uatrakcyjnić ten makijaż. I myślę, że tutaj właśnie dobór odpowiedniego koloru na usta, plus jeszcze może u mnie brakuje trochę, ale może właśnie jeszcze jakbym dołożyła nieco różu, to te policzki może by były jeszcze bardziej różowe i jeszcze by był bardziej świeży makijaż, ale tak jak jest teraz mi się też podoba, więc zostawiam. Natomiast właśnie tutaj chciałabym zwrócić uwagę, że jeżeli lubicie takie kolory, ja na przykład bardzo lubię takie właśnie neutralne, naturalne, szarobure na oczach, to nie żałujcie różu na policzki i nie żałujcie sobie różu świeżości i na policzkach, i na ustach. To właśnie takie tylko takie na koniec moje spostrzeżenie. Co do paletki, no to tak jak mówię, kolory, kwestia gustu. Co do... Aha, bo jeszcze tutaj mamy trzy produkty, które mogłyby służyć też do konturowania, jako róż, jako bronzer i jako rozświetlacz. Rozświetlacz, tak jak widzicie, bardzo ładnie wygląda, natomiast ani różu, ani bronzera nie ruszałam, bo uważam, że są dla mnie po prostu za jasne. Co do jakości, no to spoko, bardzo mi się podobają te błyski, bardzo lubię takie drobinkowe błyski, które na oku wyglądają, ta powieka wtedy wygląda jak taka błyszcząca, mokra powieka. Lubię ten efekt. Co jeszcze miałyśmy? Aha, miałyśmy jeszcze tusz. Tusz Eyegasm Paese, no to też nie jest to nowość, bo ja już ten tusz kiedyś Wam prezentowałam i tutaj sposób na ten tusz jest taki, że nałożyć pierwszą warstwę, iść do drugiego oka, dać tej pierwszej warstwie wyschnąć i wtedy wrócić, nałożyć drugą warstwę i oko wygląda, rzęsy wyglądają fajnie. Czy coś jeszcze miałam dzisiaj? Aha, ten, zaraz gdzie go mam, tutaj ten glitter w sticku. Kwestia, czy ktoś lubi, czy ktoś używa. Ja generalnie muszę się przyznać, że w makijażu raczej nie używam takich kosmetyków. Natomiast wiem, że są dziewczyny, które używają, bo na przykład można tego glittera też użyć do tego, żeby posmarować nim powiekę, rozetrzeć albo wręcz wziąć na palec, tak jak ja teraz to robię, i na powiekę. Zaraz więcej troszkę nałożę. I przenieść to na powiekę i mamy po prostu błyszczący cień na powiece. Można też nałożyć to na palce i też Zrobić jakby szybki taki refreshing makijażu, mieć to w torebce, jak najbardziej tak. Jeżeli ktoś lubi takie produkty, to jak najbardziej fajna sprawa i też dosyć dobrze współpracuje, czyli fajnie się rozciera, fajnie się przenosi i później ładnie na tym ciele zastyga, bo tutaj widzę na ręce, o cały czas, zobaczcie, bardzo ładnie to wygląda, mimo że mam nałożone tutaj jeszcze spod spodu, przebijają te tinty, kolory tintów, ale ja sobie tutaj też na ręce próbowałam to rozprowadzić, wygląda to po prostu bardzo ładnie. No i w tym momencie mamy wszystko, ale ja jeszcze nie kończę odcinka, dlatego że za kilka godzin dogram się Wam z informacją, co się będzie działo przez te kilka godzin na mojej buzi z podkładem. Dlatego, że podkład jest tak ładny, wygląda tak ładnie na buzi, że nie mogłabym zostawić w tym momencie tego, tylko po prostu od razu Wam zrobię test długotrwałości, żebyście widziały, czy warto go kupować, bo na ten moment uważam, że warto, ale zobaczymy jeszcze po kilku godzinach, co się wydarzy. Także wracam za kilka godzin, a dla Was za momencik. Póki co odmeldowuję się. Dobry wieczór. Mamy prawie 8 godzin. Słuchajcie, prawie 8 godzin i zobaczcie, zobaczcie, podkład na twarzy cały czas jest. Co prawda kawałkami zjedzony, przy linii włosów, tutaj trochę na policzku go nie ma, trochę przy nosie, ale generalnie wygląda naprawdę całkiem spoko. Całkiem naprawdę spoko, trochę wyświecony, no ale wiadomo, 8 godzin. Ja się tak obserwowałam w ciągu dnia. Co prawda nie był to jakiś strasznie ciężki dzień, nie byłam na kozetce u fizjoterapeuty, ale na przykład robiłam sobie 15-minutową drzemkę na tej stronie bodajże, więc trochę tutaj mamy ubytków z tej strony może mniej. Tak, z tej strony bardziej jest wytarty podkład, no ale po prostu od leżenia zwyczajnie w świecie. Jak człowiek głowę do poduszki przykleja, no to wiadomo, że no siłą rzeczy ten podkład zostanie, zjedzie z tej twarzy. Nosiłam też kaptur, bo byliśmy na spacerze, było dzisiaj strasznie zimno, tylko 14 stopni i ubrałam się tak jakoś, nie wiem, wydawało mi się, że i mam i płaszcz, i bluzę, no ale chciało mi się jeszcze coś na głowę, więc nałożyłam kaptur, także tutaj wiecie, przy włosach też coś się zadziało. No ale summa summarum naprawdę wygląda to nieźle. Także moje drogie, test pierwszego wrażenia, ten produkt przeszedł po prostu perfekcyjnie, 10 na 10. No i tyle, co mam do powiedzenia już na sam koniec. Bardzo Wam dziękuję za to, że byłyście, że dotrwałyście do końca. Widzimy się oczywiście na Instagramie, na Stories, tam jestem codziennie. Wszystkiego dobrego, zdróweczka Wam życzę. Trzymajcie się.